Aha! Elo. Co tam, jak tam? Dzisiaj jest plan taki, że idziemy kopać. Wiem, że żelazem zenchantowano, no ale patrzcie, jaki enchant. Kurwa. To się nazywa enchant. Ja tutaj mogę największe enchanty walić, patrzcie. Wydajność dwójeczka, jedyneczka, dwójeczka, dwójeczka i trójeczka. Widzicie to? No ja też to widzę. Tylko jeszcze może trochę jagódek. A, nie urosły. Dobra, czterdzieści trzy. A mama, mama, mama. Najlepszy kilof na koniec. Może jed-, jedyneczką na początek. Stopniowo i do najlepszego. Tak, e, dobra, gdzie jest moja kopalnia? W tamtą stronę. Kurwa, na własnej posesji się jeszcze zgubię. Tu jest moja dziura, patrzcie, jaka śliczna. Nie wykopuję tego węgla, bo żeby tak ładnie wyglądało. E, a, i tu już jest jedenasty. Ale tak myślę, żeby się... A, w tą stronę wkopiemy się. Ciekawe za ile pierwsze diaksy będą. O, wungiel. Dobra, to jest przydatne. To się bardzo przyda, bo wszystko jest na wykończeniu, nie ma żadnych surowców. Halo, diaksy. O, żelazo. Monsieur, żelazo. Dobra, nic. O, tam jeszcze mogę coś ruszyć? Nie ma nic. Opa, a... Nie chce mi się. Słyszę lawę, a przy lawie często są y, diaksy. O, ale tutaj pewnie diaksów nie będzie, znając moją. O, to jeszcze taki trik. Chuja do buzi. Nie ma nic, ale może coś w tą bańkę. Oj, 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 oj. Jest i złoto. Oho! Oho! Dawać mi to szybciuteńko. Raz, dwa. O, co przegapiłem. Diamenty. Słyszę wodę. To jest niedobry znak. Kurwa mać. W dupę. Kanion. O Boże. Nie, nie, chodź, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Do dziurki, do dziurki, do dziurki. Tamten też mnie widzi. Kurwa. Co za debil. A, taki chuj. Taki, o kurwa mać. Hyc, hyc. A, dobrze. Ej, próbuję się do niego sam... Kurwa.
Ja pierdzielę. Wypadł z baru. No, halo. No chodź. Dziękuję, do widzenia. Aha, czyli to są dwa konie. Wow. Wow. O, i węgiel. Fajnie. Szkoda, że już drugi kilo zmarł. Dziękuję, do widzenia. O, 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 ile żelaza. Dobra, idziemy dalej w przygodę. No nie się załamię, jeśli nie znajdę żadnych diamentów, naprawdę. Patrzcie, jaki ja tunel już zrobiłem, a tu nadal żadnego diamentu. Naprawdę, no, no, no nic nie ma, no. Pusty ekwipunek, no. Nie ma nic. Kilof już w połowie. Przedostatni. Ten najdłużej wytrzymały. Bo ma niezniszczalność dwa. A tu nic nie ma. Naprawdę, tutaj, no oprócz węgla to nic nie ma. O kurwa. Siemaneczko, ziomeczki. Co tam u was? Śliczne jesteście. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ciekawe, czy moja... Dobra jest moja matematyka. Osiem diamentów. No i teraz to mi się chce kopać. Essa, byku, essa. Piękne. <gasps> <gasps> O, kurwa. No nie wierzę. Dwa. Cztery. O. Dobra, lecimy. Halo, halo, nie śpimy. Aha. Aha. Nie to, że coś się popsuło. Nie, skąd? Ja może to wina snapshota, bo gram na snapshocie. Na pewno to jest wina snapshota, a nie, że niby. O kurwa. Wychowawca do mnie dzwoni. Fajna. Znaczy no mogę bardzo ten, no mogę dłużej sobie pospać. Mi to pasuje. Znaczy trochę... Dobrze. Nawzajem. Do widzenia. <coughs> O kurwa. Koronawirus. Ach, te rozmowy z nauczycielem. I w tym momencie pada kilof. No, czas wrócić na powierzchnię. Ja pierdzielę. Ale że daleko zolos. Już jesteśmy na powierzchni, zaczepiście. O kurwa, noc. Ej, się respią się tutaj szmaciurki jedno. O, fucking bitchin', machen. A, a, szybko. Rura gaz do domku. I spać. Ej, sayonara. Arrivederci, Roma. Potworki. Kurwa, życie bez scrolla jest trudne. Myk, myk, proszę bardzo, jak szybko się dorobię majątku. Wie. Kurwa, a wy jesteście tępe. Kurwa, czemu one popełniają samobójstwa cały czas? No już... Taka zagroda prowizoryczna. Wypij papier, paprocie. O. Taś, taś, młoczkę.
Mućkę. Jak się cieszyła mućka. Chodź. Chodźcie, droga wycieczko. Szkoda, że raz na jakiś czas, znaczy nie wiem, jedna na milion krów może się zrespić fioletowa. Zapraszam. Wcale nie wygląda podejrzanie. To jest wszystko na dzisiaj. Elo.